Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, mister Himsa, i witam was już w ostatnim odcinku z naszej serii Let's Play Terraria.
Prawdopodobnie, bo nie wiem, prawdopodobnie, bo nie wiemy, kiedy pokonamy tego głupiego Fishrona.
Mianowicie tak, dzisiaj będziemy pokonywać Fishrona. To już ostatni odcineczek e, pierwszego sezonu. W drugim sezonie ja będę e, wskrzeszaczem, a Filip będzie archerem, dlatego szykujcie się na niezły bajer.
Jakim skrzeszaczem?
No, nekromankerem. I tutaj się nie da złowić Fishrona.
Dlatego po prostu go spawnuję.
Dobra. I ja, a ja muszę wyrzucić jednego Truffleworma. Dobra. E, mianowicie e, Frostmoona z wami nie robiliśmy, ponieważ tylko tam czyściliśmy mapę.
Eee, ile razy to powiem?
Czyściliśmy mapę i po prostu chcieliśmy zdobyć e, itemy, żeby już się przygotować do walki. Jak widzicie, e, coś się zmieniło. Mam Shroomite'owe Q, mam Spooky Wingsy, mam e, Golden Rifle Scope, e, mam Ankh Shield, mam Ranger Emblem i mam Destroyer Emblem. I szybko się spań, bo zaraz spadnę. Dobra, mianowicie e, już pokonujemy prawie e, Fishrona, ponieważ jest już i pokonany.
Finally! I nareszcie, i oczywiście najbardziej nam niepotrzebna broń.
I Flairon! Kurde! <laughs> Dobra, mianowicie pokonamy jeszcze dla was kilka Fishronów, ponieważ wziąłem kilka Trufflewormów.
Chodź, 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 chodź.
Ej, gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Powiedz mi.
Tak, tak, uży tak, tak używamy healów, nieważne.
No, ale tylko podczas tego, jak nie jesteśmy w walce. Dlatego y, zespełnij kolejnego Fishrona. Ja przed chwilą właśnie wyrzuciłem.
Znam wszystkie I D na pamięć.
Dobra. To ja to...
To jest dobre na Fishrona, nawet bardzo.
Dobra.
Deszczyk!
Dobra. Ale nie po to jestem, żeby tutaj e, używać tego, tylko jestem po to, żeby zadawać mu duży damage. Dobra, dlatego... Yy, kolejne podejście bicia Fishrona.
A co tam też szczęka?
I mam nadzieję, że będzie kolejny udany. E, więc co może się zmienić w drugim sezonie? Nie wiem, co może się zmienić w drugim sezonie, na pewno. Co z tego, co wiemy, to klasy, jakimi będziemy grać, mapa, na jakiej będziemy grać, budowle, jakie stworzymy do niej i...
To na pewno, ale... I różne kolory!
I chciałbym coś podkreślić, mianowicie w pierwszym odcinku, kiedy zaczynaliśmy tworzyć świat, mianowicie powiedziałem, że nie będę tworzył epickich budowli, ale to się niestety zmieniło i poczekaj, muszę się hilnąć. Yy, ciebie też masz.
A healnij mnie!
Yy, dlatego tak, yy, tepam się do Filipa i dokończamy już kolejnego Fishona. I co można powiedzieć na tej serii? Nie była jakaś e, zbytnio ciekawa, ponieważ tylko pięć odcinków e, jest z pierwszego sezonu, drugiego sezonu już raczej będzie więcej, ale to, to chyba dla mnie.
Bubblegum!
A nie, to dla Mag- Magic.
Daj, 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 daj!
Uuu! Dobra.
Uhu, sto osiem!
E, dlatego...
Ale epickie.
Wow. A ja mam osiemdziesiąt trzy z Flairona, dlatego się nie dziwię. Dobra, i przywołuj następnego.
Dobra, zamiast tego, zamiast tego to to będzie tutaj, a to będzie...
Czekaj. Heal. Heal F. Dobra. Wbijasz go? I P?
Czekaj, nie wiem, jak sobie zamienić! Tak, będę miał.
Wow, ej, ze Sniper Rifle zadaje trzysta siedemdziesiąt.
Tak, tak.
Zostaje w miejscu.
Tak, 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 a to będzie zamienione, okej. Czekaj, jeszcze muszę sobie to spełnić, to spełnić, to spełnić. Okej. Eee, trzy siedem zero.
Ale, ale lataj z nim tutaj dookoła, ponieważ ja muszę go tutaj snajpić.
Czemu on zawsze mnie atakuje? Czemu nie mogę że ciebie zaatakować? Ej, wzmacniam go, co nie? <laughs> Zabijam go z waterguna.
Co? Aha. Zabijasz go jego własną bronią.
Bąbelkami.
A wtedy go bardziej złości.
Jakie to ma damage?
Dobra, y, było małe cięcie, ponieważ tutaj, y,
Ponieważ zginąłeś. Healuj mnie.
no właśnie zginąłem.
Healuj mnie, healuj mnie, healuj mnie!
Masz.
A bo i się tepaj do mnie.
O Boże.
Dobra. Nieważne, po prostu mnie healuj. Po prostu mnie healuj! Pisz ukośnik he-, heal F.
No wiem, przecież właśnie się przed chwilą healnąłem.
Skopiuj, skopiuj, skopiuj!
A po co? Masz pełne H P. Dobra.
Catch teraz. Dropnie.
E, mianowicie to cięcie było, ponieważ e, wyłączył się dźwięk, dlatego myślałem, że słyszę.
O, Flejron!
Demonic Flairon.
Daj.
O, dziewięćdziesiąt pięć damage'a, to masz... Masz.
Kurde.
Ja się healnę.
I dasz mi?
Ciebie. No przecież ci tutaj wyrzuciłem. Masz go.
Nie widzę.
Masz go.
Gdzie?
Był tutaj.
To nie ma. O, jest. Bucha, ha, bucha, ha.
Ale dałem ci ten słabszy. Buchahaha, buchahaha.
Aha, okej. Dobra. Eee, spawn, spawn, mob.
Dobra. Jeszcze zostały nam cztery fishrony do y, skończenia serii z Terrarii, ale dalej bijemy. Y,
Nawet ja, jak nie dropną fishrony, to kontynuujemy walki.
E, tak, jeśli nie dropną nam e, skrzydła Fishrona, będziemy kontynuować walki, ale raczej powinny nam dropnąć za którymś razem. Weź kurde, nie tak szybko, ponieważ nie nadążę.
No bo- Bubblegun!
Bo zapo- jakbyś zapomniał, żeby być Ultimate Archerem, niepotrzebne są buty. To czekaj.
Forma!
Ej, to jak ste... Ej! O, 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 lo, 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 hilo, hilo, hilo. Dobrze, dobrze, la, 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 la. Brudna Dariana. A, la, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Yeah!
Bubblegun!
Kolejny Bubblegun.
Ej. Jeszcze więcej speeda, co nie?
Jezu. Heal.
Znaczy się was nie boję, żółwiki.
Ej, y, może wymienimy tego drugiego Bubbleguna, tego słabszego Bubbleguna na y, skrzydła tego słabszego tw- no tego słabszego Bubbleguna na skrzydła, na kogoś.
Fishron Wings. Okej, mam.
Ale musisz wyrzucić y, tego słabszego.
Wymienić. Trashkena dałem, do Trashkena dałem.
To wiesz co? No skoro da się, mogę wymieniać, to ja wymienię Demonic Flayrona na i na yy, Fishrony. Ponieważ ja potrzebuję ich. Mianowicie-
Wow, ale one wyglądają.
<coughs> Weź poczekaj, bo jeszcze nie, nie bij.
Wiem, nie biję.
Muszę sobie zreforgować je.
A ja też.
Spiked Fleeting, Spiked Interpreting Bridges, on Hasty, Swirling Guardian. No. Nie. Potrzebuję Menacing.
Ja też. Było, nie!
Mam dziewiętnaście, mam dziewiętnaście si- y, platinum, platinum coinów, dlatego się nie martwcie.
Ja, ja mam ostatniego!
to Ale mam jeszcze dziewiętnaście.
O, było menacing, no.
Ja też już raz miałem menacing, nie było.
God damn it.
Skończyły mi się blokady!
No nie. Gdy ro- zrobiłem dubla, to był. To zrobię triple. Triple. Czekaj, bo czekajcie, bo na myszce muszę włączyć triple.
O nie. Jest menacing! czterdzieści pięć golda. Fart.
Guarding.
No nie, znów.
Menacing! Jest!
Ej, ale popatrz, jak u mnie one wyglądają.
Pff, dlaczego tak? Co?
A czemu nie?
Dobra, uwaga. Uhuhu, ale fajnie. Dobra. Mu, mianowicie muszę jeszcze zdobyć nic z Fishrona. To co, kończymy serię?
Mm. Dawaj na koniec pokonamy jeszcze wszystkich bossów naraz.
No.
Wszystkich hard modowych.
O, dobra, wszystkich high modowych. To czekaj, Time Night. I dajesz. Wklepuj komendy.
Czekaj, no to...
Ym, spawn mob jeden dwa siedem jeden i wiemy, kto to.
Pierw... Nie.
Skeletron.
O może nie, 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 ała, ała, ja piszę! Mieliśmy pokonać wszystkich naraz.
No to, ym, no to czekaj. To ja biorę, to ty go bij, a ja biorę I D.
No to... Butcher! O, to po to jest Butcher. Lecę na ciebie, idziemy! O, a tak nie. Dobra, czekaj. Um, przygotuj sto dwadzieścia siedem.
Dobra, czekaj, ja Destroyer.
Nie, wiem co pokonujemy. sześćdziesiąt osiem.
A co to? O nie, o nie!
To!
O nie, dobra. Ludzie, na koniec serii dla was specjalnie pokonujemy Guardiana, dlatego...
Jeśli w ogóle zdążę, jeśli jakoś w ogóle zdołam to wejść. O, zdołałem.
Ej, mógłbyś wpisać item, e, item chloropychte bullets y, y, Shenmult, bo potrzebuję ich.
Cychylo. A, czekaj, muszę sobie ustawić to, co mnie broniło.
Albo weź po prostu skombinuj I D, tylko daj mi te balety.
I ten... E, cychylo, ro, ro, pchyte, bullet,
Bo mi się zaraz bulety skończą.
bullet, e, dziewięć dziewięć dziewięć, e, to ten, jak się nazywa? Shenmult. Nie, nie, nie! Dobra.
Wpisz y, item i tam powinien ci wyskoczyć nick też. Dobra, to ja rzucam granatami, bo mi nic innego. Albo mam pomysł. Piranha Gun! O nie! O nie!
<coughs> Dobra, uwaga, <coughs> bo się zawracam. Powinna być pokazana instrukcja.
Boże! Cychlo... Ro... Pyte, bullet... Let dziewięć dziewięć dziewięć. Jest, mam chlorowe bulety.
To teraz mi je daj.
Nie, gdzie ty doleciałeś? Nie gadaj, że do mojej bazy. Czy to było Jenna?
No dobrze, nikogo nie zabiję. Teraz daj mi te balety.
No to, czekaj! Chodź tu! Masz, rzucam! O nie! Ale rzuciłem.
Poczekaj.
Weź sobie je zabierz. Nie, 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 nie.
Eee... Gdzie one? Tutaj w tej ciemności to ja nigdy nic, nic nie zauważę.
No to time noon! Hardkorze! Spokojnie. Weź sobie po prostu je zcheatuj.
Dobra. Item chlorophyte bullet.
Gdzie pośpiesz?
Dobra, właśnie. T P F. Nie chodzi o damage, jaki zadaje broń. Najważniejsze było, żeby było szybko. To jest najważniejsze.
Bo i tak mu dodasz jeden albo dwa.
Poczekaj, bo ja umiem cię dogonić na szybkość powierzchniowej. Dlatego weź, weź trochę zwolnij.
Dobra. Chamber.
O, dobra. Muszę wiedzieć przecież cel, jaki musimy zabić. Boże, znowu płaszczyzna!
Zawracam!
Dobra, zawracaj. Ten.
O nie, korapt! Korapt!
Dobra. Dobra, ja przejmuję Guardiana.